Unterwegs nachts, hol sie ab in der Hauptstadt.
Na twą bazę. Dobrym ludziom tuziom to poprawia masę. Konfiturą rurą upierdala fazę. Nawijam i smażę, lemon silver hazę. Przejmuję głośniki, wjeżdżam na twą bazę. Dobrym ludziom tuziom to poprawia masę. Konfiturą rurą fazę.
Ale najlepiej było, jak tego słuchaliśmy, jak szliśmy tam na budach.
Piłka jest krótka jak rozum.
No.
Gdy znowu ziomuś pita jest wódka, Popłynąłem, wyciągnąłem wnioski, by nie upaść ziomek jak osiedlowe kioski.
I ty złożyłeś.
Jeden z drugim kula, ale cienko wszędzie.
Nie ma już go,
mają bóla, bo u nas tak nie będzie. Staram się jak mogę i takie mam podejście.
A trzeci brak kultury, czyli pity od razu.
Nie, bez, bez lipy.
To wasz, to wasz kolega w...
Dobra.
No tak.
Za ile możemy wychodzić?
Nie wiem, co za negocjatora mieliście, ale pogratulujcie.
Prze, prze pana, pan usłyszy zaraz tego zakładnika.
No wolny odjazd. Brak kolczatek na półtorej kilometra.
Przyklepujemy wam na siedemset pięćdziesiąt zostało przyklepane, wolny odjazd i kultura.
Co? Co to na okulary?
No i git, za ile można? Za trzydzieści sekund? To jednego, to jednego tego bierzemy.
Słyszeliście?
No, słyszeliśmy.
Na okulary?
Jednego zakładnika wam już wypuścić, czy nie?
Fu.
Ile wam zostało?
No już full, już skończyliśmy.
Już jesteśmy
Oni już skończyli, zgłaszam. Dobra. Dobra. Dobra, dobra. Robimy tak, wypuśćcie nam ich trzech, bo jesteśmy no niestety jedyni.
A, dobra, no to wyjazd.
Dwóch możemy.
Nie, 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 trzech, bo oni są jedyni.
Przeszukamy se ich i...
Dobra, no to wyłaźcie po kolei.
Zaczniemy. Dobra,
Jak przeszukamy, damy wam znać, że możecie wychodzić i wejdziecie.
Okej.
Ja mam, nielegal, ja mam nielegalne rzeczy.
Wyłaź, ty.
Jakie?
To, to zrobić.
Co masz, co masz?
Żartuję, nie mam, żartuję.
A nie wychódź, nie wychódź, nie, nie, nie. Kom.
Do auta możemy wejść.
Możemy?
Do auta tylko. Daj mi do przodu, k- dał, debilu.
Poczekajmy ładnie na nich.
No bez lipy.
Do przodu się pchasz, frajerze.
Dobra, cicho. Ktoś chce jakiegoś bangera włączyć?
Nie, nie mogę nawet stąd.
Ja włączę, ja włączę, ja włączę.
No to włącz. A nie, nie możesz.
Nie możesz stąd.
Kto siedzi obok mnie? Janek, pójdź coś fajnego.
Janek.
Wiśnie, wiśnie i baj.
Gdzie pan ma dowodzik?
Cisza na palenie albo nawijam i smażę pójść.
Bo ja wyciągam panu dowodzik.
Nie cisza na planie, tylko cisza na planie.
No, wijam No dobra, sorry.
Leży więc.
Nawijam i smażę, lemon silver hazę, przejmę głośniki, wierzę na twą wadzę. Dobrym ludziom tu ziom.
Ty, przekaż mi przez okno pieniądze, przekaż mi przez okno pieniądze.
Nie teraz, nie.
Dawaj, dawaj, Szybko.
Nie teraz, nie, nie, nie. Ja, ja na następny napad.
A nie, słyszysz?
Na, no.
Ja wam... S, s, nawet jak nie uciekniecie, ja wam
No, uciekniemy bez lipy. Możesz nam zastawkę ogarnąć, jak chcesz.
Mówisz i masz gdzie?
Obojętnie, obojętnie, sekwencja,
Sekwencja? Sekwencja.
No nie wiem, dawaj mi info i tyle, ja im powiem.
sekwencja.
Wyjąłem panu dowód.
O,
Ja myślę, że lepsze było. Polskie żigolo.
Kochać to nie znaczy zawsze to samo. Uważaj ziomek, bo ta suka leci na
I na twoje siano.
Mogę wsiąść?
Z zaraz, nie.
Znaczy, a nie.
Czemu?
Bo nie. Odjazd.
Ale chłopacy, jak to
Odjazd! Nigdzie nie ma gangu żadnego.
Wyjazd.
Wyjazd! No nie wiem.
Dobra. Na furę.
Panowie, macie zielone światło za trzydzieści sekund. okay?
Dobra, dobra, puszczaj, puszczaj, puszczaj Janek, puszczaj.
No.
Kochać to nie znaczy... Dawaj, puszczaj, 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 ogień. Rura!
Dobra.
Kochać to nie znaczy zawsze to samo. Uważaj ziomek, bo ta suka leci na twoje siano. Co znaczy kochać? Poznać jej nie dano. Zweryfikuj wtórnie, może sypia z blacharą.
On zarabiał grubo, ona się cieszyła, za jego pieniądze dobrze się bawiła. Że podatków nie płacił, pretensji nie miała, że pieniądze z nielegalu nigdy nie narzekała. Koleżanek fuj miała, z nimi się śmiała, na imprezy zadupcała, autem chłopaka się bujała. Wszystko za jego hajs kupowała, prezenty przyjmowała, chyba źle nie miała. Finał tej historii dla chłopaka nie był miły, bo o nim zapomniała. Jak go przyskręciły, wyłapał parę lat, bez zawieszenia. I nie ma już dziewczyny, co by przyszła na wiedzenia. Nie jedna taka była, co za hajs chłopaka żyła. Później się powalił, to go zostawiła. Znamy tutaj wszyscy wasze zjebane pomysły, by chłopakom stracił umysły. Wyjebane świnie, więc wszystkie dziwki z tego hajsu
My free?
No my już koniec.
Po ile kasy Muda?
Dawajcie na odbicie, na odbicie dawajcie, bo jest...
Nie, czekaj, ale kasę trzeba dać.
Kasę trzeba rozdzielić.
No tak.
Włączcie jakąś nutkę, jak chcecie, chłopaki.
To ja włączę, ja zapuszczę.
Nie, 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 ta osoba co siedzi z przodu tylko może.
A, zapomniałem, Jezu.
To ja, ja włączę. Bo jeszcze broni nie mogę wciągnąć. Co puścić?
Nie wiem.
Coś dobrego.
Wiśnia, baka i oko nawijam i smażę.
Polskie żigolo mogę.
Nie, nie żigolo.
Wiśnia, baka i oko nawijam i smażę.
Nie, coś fajne. Coś dobrego, Normik.
Obojętnie, obojętnie co puścicie, to będzie fajne. Coś musi, jakiś banger fajny.
Coś fajnego.
Coś takiego klimatycznego.
No tak. Jakiś jammer.
No. Pośpieszysz się? Czy będziesz tak szukał? Ja już im uciekam.
Już puszczam.
No siema. Skurwysyny!
Jest G. Nie za głośno, nie za głośno. Na czterdzieści procent może być.
Zara free. Teraz kręcę. Skręcił to.
Essa, mamy jeszcze dwie karty zdobyłem na Na dwupleci, już koniec, jest biznes.
Nie, nadal nas gonią.